Siemanko, witajcie w takim krótkim filmiku mm, informacyjnym. A więc tak, będę teraz pogrywał na takim serwerze KeyCraft. Tu macie, no, I P, wszystko. I P będzie jeszcze w opisie, w nazwie też. I tak, będę teraz pogrywał na tym serwerze. To jest taki chwilowy, informacyjny filmik, także polecić ten serwer, bo gram sobie na nim. Fajnie jest, bo nie ma tylu ludzi, a, a fajnie się gra przyjemnie. I tak, y, będzie rekrutacja możliwa do gildii. Kto będzie chciał, widzę, że zgłaszają się nawet teraz po tej rekrutacji ostatniej ludzie. Więc kto będzie chciał, tutaj zapro-, TeamSpeak będzie w opisie. Gildię już założyłem, mam tejpy, stare tejpy, może jeszcze ktoś stary, starej ekipy wróci. I tak, y, to było na tyle. Kto będzie chciał, zapraszam na rekrutację. Ja tu będę sobie pogrywał na serwerku. No i cześć.